Oto Włodek.
Patrz.
O, Włodek jak wujek z Ameryki albo wujek z Ukrainy.
Zobacz. Oryginalna torebka Best Market. Zobacz. Wiesz co?
A czym się charakteryzuje oryginalne? Jak rozpoznać od podróbki?
<laughs> Bardzo proste.
No?
Podróbka nie ma tutaj logo. Jest tylko od Best Market.
Okej, dziękujemy bardzo.
Produkty z całego świata, <laughs> ale głównie z Ukrainy.
To czemu głównie z Ukrainy? Okej.
Chyba tylko z Ukrainy. Aha, bo tam są z całego świata, w sensie chyba niektóre są z Gruzji, z Rosji, chyba.
No to nie jest cały świat.
Produkty z усього світу.
Mm, around the world.
Products from around the world.
A patrz, oni mają różne oddziały, stary.
Produkty.
A w Warszawie są nawet. Na Jana Pawła.
O! O!
Warszawa, Kraków, Łódź, Katowice. No dobra.
O!
No dobrze, to jak jesteście w tych miastach, to możecie spróbować. Dawaj mnie to.
Powiem ci e, ketchup. Bo wszyscy... <laughs> Spróbuj sobie. Przeczytaj, jaki to ketchup.
Pikantni?
<laughs> No odwrót, lachidnej.
Czy łagodni? Łagodni. Lahidny.
Lachidnej.
A, lahidny. Mm, mm, mm. Tortex.
<laughs> jak, jak Hortex?
Mm, Tortex. Jest taki ketchup Tortex.
Tortex to to...
Tak smakuje. Jest git. Bardzo festynowy. Bardzo taki dobry do takiej kiełby.
Teraz majonez. Majonez z, z perepelnym jajcom.
Wow.
Z ja przepiór, przepiórczy.
Z, z jajc przepiórczych.
O, to w ogóle nie jadłem takiego, okej.
To brzmi premium. No, no. Okej. Dobry, trochę pikantny, a nie za bardzo.
Inny, inny, inny taki trochę, no.
Ale bardzo neutralny. W sensie na pewno bym nie powiedział, że jest tak wyrazisty jak na przykład kielecki. Co to jest?
Złuszczone mleko.
Mleko zagęszczone?
Tak, ale to jest właśnie, pamiętasz, jak ci opowiadałem kiedyś, że jechaliśmy, że jechaliśmy na ryby, to ponad Dniestrem i przywieźli całą skrzynkę mleka zagęszczonego.
<laughs> Nie. No, nie pamiętam. Mhm.
To właśnie było dokładnie to, to niebieskie.
Ja myślałem, że to bardziej będą jakieś takie cukierki czy coś. Czekaj.
Są też cukierki.
To będzie ciężkie popołudnie. Ja nie wiem, jak mleko zagęszczone powinno smakować. Uech.
Dobre?
Nie.
To jest do kawy też dobre, jakby ktoś chciał.
No, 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 to jest taka idealne.
Jakby ktoś chciał. Ale myśmy to po prostu tak pili.
Nie.
No.
Nie. Piłeś to po prostu jako, mm, jakie dobre?
No, po prostu otwiera, otwierasz, no.
<laughs> No naprawdę?
No. Mogę się teraz napić, mogę? Mogę, czy, czy będziesz chciał?
Nie no, możesz, nie no, możesz, nie, pijesz całe twoje.
Mm.
Mmm, deliciosa?
Mm. Mhm.
Mmm.
Cóż.
<laughs> Wszędzie można dostać.
Kwas chatni, chatni, czyli domowy.
Ja dość późno się nauczyłem, że kwas chlebowy jest absolutnie najlepszą alternatywą w ciepłe dni piwka, jeżeli chcecie coś bezalkoholowego, no nie?
Bo ten jest taki bardzo domowy.
Ale przyznasz, że to jest jakby, jeżeli macie ochotę się napić piwka, ale nie chcecie procentów, kwas chlebowy.
No trochę tak. Mhm.
Cheers. No to jest to.
Cheers, mate.
Хорошо.
Bardzo dobry. Kwas chlebowy jest totalnie git. A taki też lightowy.
Ale to, ten jest bardzo lightowy. Widać, że nie jest chemiczny.
Bardzo lightowy.
Woda źródlana.
Tego...
Łosie, jelenie, sarny, dziki.
Kwas chlebowy gitowa, absolutnie. To jest dobra rzecz. Dobra rzecz.
I to ponoć można sobie robić w domu. Nie jest to jakieś mega skomplikowane ponoć. Kijowski tort, to co opowiadałem, klasyk, klasyk gatunku.
Tak jest. Kijowski tort. No nie no, elegancki. Przystrojenie, różne kolory, żeby kolorowo było, żeby tak radośnie. Tylko mały kawałek. Mały kawałek. Ja, ja połowę mniejszy z tego.
Malutki, Karol. I dla mnie.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Kijowski tort, jak widzicie, pięknie kijowski, pięknie przyozdobiony.
Kijowski.
Jeżeli o mnie chodzi, takie preferencje moje są, no ja wolę lwiwski. On się składa z bezy.
Dobry, nie? Tak, to jest beza z orzechami. Mm. Co, dobry?
No to, że mało słodki, to o nim nie można powiedzieć.
Bo ma być słodki, to tort.
Ale aż tak?
Chcesz przepić mlekiem? Jak na razie czujesz, Karol, ukraińskie słodycze?
Lubisz, że tam cukier.
Mm, ale w Stanach bardziej chyba. Mógłbyś takie na urodziny mieć? Chciałbyś takie na urodziny kupić ci?
Mógłbym.
Mhm.
Aha.
Z napisem Karol na górze?
Mhm. Mocna rzecz, Włodeczku.
Tak?
Mocna rzecz, tak.
Tutaj obiecane kazinaki.
O, co to?
To jest, drodzy Państwo, słonecznik, sezam i chyba orzechy zato za <laughs> zatopione, <laughs> zatopione w karmelu.
Mhm. O. Czyli hałwa w innej formie. <laughs> No to już brzmi bardziej takie do kawy, nie?
I to są miśki.
Czyli. O. No totalnie są to miśki.
<laughs> Zobacz, no taki.
Sezamki. Mhm.
Dobre, nie?
Mhm.
Mm, lepsze niż sezamki.
Bo są jeszcze orzechy.
Właśnie nie wiem, czy są orzechy. Czego można dużo zjeść.
Hałwa pod inną postacią. To, ten smak mi się kojarzy z latami dziewięćdziesiątymi.
Na koniec jeszcze dużo cukierków kupiłem.
No dobra, to opowiadaj o cukierkach.
Trochę mleka?
Nie, przepisuję, przepisuję. Jakby w skali słodkości Włodka, to te sezamki totalnie są jakby na dole skali, nie?
Moje lody Wilisz, to jest ten, to jest ten...
Są, sło są słod ale są słodsze.
Nie. I to jest smak ten, mleko w tubce. Ten.
To nie jest mleko w tubce, to jest zagęszczone mleko.
No ale mleko w tubce jest zagęszczone, tylko jest w tubce. Masz.
To wygląda jak... Nie możemy czegoś nazwać Snickers, ale jesteśmy firmą z Ukrainy i Snickers nie, nas nie dojedzie, nazwijmy to Sharzan.
Szarzan. <laughs>
Zróbmy Snickersa, nikt się nie połapie.
Tego za dzieciaka nie jadłem, nie wiem co to.
Pewnie nie było. Ale to jest po prostu Snickers, nie?
Nie było. No. Mhm. Mm.
Mm.
Inaczej smakuje niż Snickers. Jak? dwa na dziesięć?
Mm. Mm. Masz rację, to nie jest Snickers. Ten karmel jest inny, no.
Najbardziej znany cukierek ukraiński, romaszka.
Mm. Kojarzę to.
Kojarzysz romaszki?
Mhm. Znaczy kojarzę to opakowanie.
To najpierw ty jest zielony, a ja czerwony, a ja...
Ale są różne smaki, tak? To nie jest tylko różny papierek.
Właśnie nie wiem, może różne papierki tylko, w sumie nawet nie wiem.
Już mi się od słodkości trzęsą ręce.
Wszystko jest takie białe?
Mmm, ja znam z Polski. Znam ten smak, stary. To jest jak taki typowy cukierek na wagę, który można było kupić w sklepie takim zwykłym. To na dzielnie jest takie cukrowe, takie...
Mhm.
Takie kruche. Marcepan.
A.
Tylko to nie jest marcepan. To jest, to jest, to jest ala marcepan polany czekoladą.
Mhm. Mhm, mhm.
Tylko, tylko nie taki, że jak kupujecie teraz, tylko taki jak był w latach dziewięćdziesiątych. Bardzo, bardzo u cioci na kawce po obiedzie ten cukierek. Bardzo, bardzo, bardzo. U cioci.
Cioci na kawce po obiedzie.
A to jest jakiś premium z kolei. Roshen. O, Mont Blanc.
Zapomniałem. Mont Blanc? O właśnie.
Mont Blanc.
O Mont Blanc.
Uuu.
Z orzechem laskowym.
Uuu. E, no to patrzcie, to jest takie Ferrero Rocher.
<laughs> Ukraiński Ferrero Rocher.
No tak. Czemu to wygląda jak y, sutek? Bo...
Bo to jest góra.
A, Mont Blanc, okej. Mm. Mm. Spoko.
Tak?
Mhm.
No my taka sama.
Ja wam powiem czemu. Bo to jest jedyny cukierek, który nie jest niesłodki.
Mhm.
On jest taki trochę kawowy.
Mhm, no to nie.
Mm. Mm.
A tu jest to ręka.
Zaraz po słodkim koleś wjeżdża z rybą i... Ja nie wierzę w to.
O, okoń.
O, faktycznie jest to okoń.
Bo okoń to chisznik.
Jedz szybko i chowaj. <laughs> O fuck. Woo, a się obudziłem. Woo.
Okoń jest mięsożerny, nie?
Możliwe, możliwe, nie wiem. Patryka by trzeba zapytać.
No tylko powiem, jak się je tarankę, bo to na pewno nie każdy wie. Masz taką rybę, co z nią zrobisz?
Daję psu.
<laughs> Zwariowałeś. <laughs> Dobrą rybę byś dał psu.
<laughs>
Głowy nie jemy, dobra?
Dobra.
Ogona też nie jemy.
To się je już takie?
Trzeba najpierw ściągnąć skórę.
Okej. Okay. Jak,
Jak się nikt nie patrzy, to, to wygląda lepiej, wam powiem.
jak ramen obgryza jakąś kość, to z taką samą fascynacją na niego patrzę. Nie, to jest git, jest git, spokojnie, nie denerwuj się. Tylko pół Polski na ciebie patrzy.
Nie zwykłem właśnie, że ludzie na mnie patrzą, jak jem tarankę.
A moje biuro już jak ryby. Super jest.
Teraz tak, ściągamy skórę. Widzisz? O. Trzeba ściągnąć łódką.
I stary, ty jesteś, ty jesteś nad człowiekiem. Ty potrafisz po... Nie, jakby zatrzymajmy się, ty obieraj. Zatrzymajmy się na chwilę nad faktem, że Włodek jest prawdopodobnie jedynym człowiekiem na świecie, który potrafi torcik, parę rodzajów cukierków, czekoladek, popić to mlekiem zagęszczonym, a potem stwierdzić, no i teraz mam smaka na suszoną rybę.
Tak, przechodzę, tak, tak.
Mm, ale wiedzie.
To powiem wam tak, że najwięcej mięsa jest tutaj, tutaj jakby w, w grzbiecie i tą część właśnie spróbujemy teraz wyciągnąć.
Stary, ja myślę, że ty wywołasz boom na tarankę w Polsce.
No.
Ludzie będą bić drzwiami i oknami.
Mm, o dobra.
Hmm.
Chcesz spróbować?
Nie, dzięki.
Mm. No nie wiesz, co tracisz.
Wiem. Znaczy, nie wiem.
Patrz, tak wygląda właśnie mięso. Mm.
Ale najlepsze jest to, że ja ci wierzę, nie? Gdzie są ości?
Jest to. No tu, co, to, to są wszystko, wszystko widać.
A tu... Aha! One odchodzą tak ładnie. Okej, czy to jest niewyfiletowana w ogóle, zasuszona po prostu ryba.
Tak.
Koniec.
Ciekawe, ktoś chciał sobie zobaczyć.
<laughs> W tym momencie wszyscy widzowie O S A.
Bardzo dobra.
Wierzę.
Makłowicz by jadł.
Na pewno.
Powiesz o tym, jak spotkałeś Polaka w Abu Dhabi.
A, <laughs> dobra, okej, to ja powiem, jak spotkałem Polaka w Abu Dhabi. Pierwszego wieczora, jak sobie siedzieliśmy z Kamilem w restauracji hotelowej, podszedł do nas pan, który usłyszał po prostu polski język ojczysty nasz.
Polskiego. No.
Totalnie, absolutnie, totalnie nabombiony, że ledwie stał na nogach.
Która była godzina?
Dwunasta wieczorem. On też przyleciał na walkę i właśnie o co chodzi. On do nas przychodzi i mówi: ja, panowie z Polski, ja to też. Przysunął się od razu do nas z fotelem i zaczął opowiadać, że on też na walkę Janka i że on generalnie to tunery, tonery, tonery sprzedaje do drukarek bardzo dobre, ale elegancko, to jest biznes, jemu się dobrze żyje, stary. I zaczyna, i zaczyna nas pytać, czy nam też się dobrze żyje, czy my też jesteśmy szczęśliwi, bo on ostatnio to był, uwaga, w Amsterdamie, mówi. W drugim zdaniu, jak tylko powiedział, czy może się dosiąść, to zapytał: macie palenie? <laughs> Nie znam jeszcze imienia tego typa, a on już przeszedł do trzeciej bazy. I męczył nas tak chyba z dwadzieścia minut. Po tych dwudziestu minutach na całe szczęście on stwierdził, że sobie pójdzie zrobić jeszcze jednego drinka, a my wtedy się, my wtedy po prostu uciekliśmy do pokoju. Ale będę mył to biurko. Ale je...
To tylko łuski, Karol.
Nie, no wiadomo. A i tak umyję, wiesz?
Na wszelki wypadek, na wszelki wypadek.
Dawno nie myłem. No, dawno go nie wycierałem. Wodą z chlorem. <laughs> Jakbym ja podsumował słodycze ukraińskie z mojej perspektywy... <laughs> Kurwa, nie, proszę cię, nie rób tego, bo ja się zżygam. Nie. Nie! Nie! Nie wierzę, jesteś niesamowity.
Są takie knajpy słodko-słone.
Tak, ale tam nie dają ryby z mleczkiem zagęszczonym na jednym talerzu, mówiąc proszę. Słodki, słony. O, ja poproszę.
Miśka?
Nie, kwas chlebowy. <laughs> Nie, jest jeszcze sezamków na to. Jako że po raz pierwszy te rzeczy jadłem, chciałem wam powiedzieć, że prawdopodobnie dla większości z was nie będą to smaki obce. Na pewno te słodycze amerykańskie są dużo bardziej nietypowe dla naszych smaków, bo jednak tutaj no Ukraina niedaleko i te, te słodycze gdzieś tam mieliśmy podobne, zwłaszcza w latach dziewięćdziesiątych, bo to są te smaki, nie?
Mhm.
Czyli sezamki, czyli taki, taki trochę marcepan w czekoladzie, no udawany Snickers, mleczko zagęszczone, każdy na pewno próbował za dzieciaka. Tych ryb suszonych, ja nie wiem, może jest jakaś tradycja w Polsce.
Wydaje mi się właśnie, że z tych wszystkich smaków, które pokazałem, najbardziej nieznany był, byłaby taranka dla ludzi.
Że taranki nie ma. Bardzo możliwe, że, że, że w Polsce się tego nie robiło, no ale umówmy się, w, w Ukrainie jest zdecydowanie większy dostęp do, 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 do ryb.
Mhm.
A to czekaj, bo, bo ja znowu jestem debilem, jeżeli chodzi o łowienie.
Mhm.
To jak się łowiło, to się takie ryby łowiło?
Mhm.
Takie ryby brały?
Mhm. A że małe?
Eee, no.
Znaczy, bo im mniejsza ryba, tym mięso jest lepsze. Bo im starsza ryba, tym to mięso już takie bardziej zmęczone i to już nie jest takie świe jak świeżutkie.
O. Jak my.
No bo tak jak cielęcina versus wo nie wołowina, e, e, no, k k krowina.
No, niech będzie, no. Zapytajmy Ole, bo tu może w jakiś sposób, możesz napisać, możesz w jakikolwiek sposób inaczej się uzewnętrznić.
Ala by chciała mleczko.
Co byś najbardziej zjadła z tego zestawu, co my tutaj mieliśmy? No nie sugeruj. Może akurat Ola by najbardziej zjadła rybkę, nie? Albo może najbardziej zjadła, wiesz, jakąś cukierka.
Nie, Ola by zjadła.
Dawaj, Ola, napisz co, co, albo napisz, albo narysuj.
A może Ola by zjadła najchętniej majonez.
Try everything.
Patryk napisał.
O!
Cześć, jakiś czas temu przyszedł mi do głowy pomysł zrobienia o was gry. Po przemyśleniu i usunięciu paru konceptów wybrałem najlepszy pomysł.
O!
Tak oto przedstawiam. Lekko symulator.
No co ty?
Więc tak, jest panel.
Mhm.
Włącz kamerę. Pomóż Włodkowi Karolowi stworzyć nowy odcinek L S A.
No co ty, dawaj. Mhm.
Teraz tak, gadanie głupot czy trzymanie się tematu?
Nie no, gadanie głupot. Nie no, gadanie głupot.
Też dałem gadanie głupot. Na max czy tak troszkę trzymanie się tematu?
No wiadomka. No tak, no dobra, to troszkę trzymaj się tematu, no dobra, okej.
Troszkę. Początek odcinka. Mon, weź dziecko, przepraszam za spóźnienie, dachowałem.
Nie, nie, o, nie możemy tego puścić, ale proszę wytnij to. To jest pierwsze.
Też chyba dodałem, jak się bawiłem. Moment kluczowy. Karol przecześnia Włodka, następuje taktyczne.
Mhm.
Czemu?
Ja bym to dał.
<laughs>
<laughs> eee, nie, no Ola.
Wybierz montażystę. Niezmontowany materiał.
No Ola, dzisiaj jest środa, to Ola. Mhm. Pisz do odcinka, okej.
Wpisz do odcinka.
Surowa ryba, nie uwierzysz.
To można jeść.
O, no okej.
Godzina publikacji.
Okay. O, niespóźniony będzie, dobrze.
Odcinek i to.
Wow!
Odcinek wyszedł tak śmieszny jak zwykle. Przykro mi, może następnym razem nie sugeruję się taką panem?
Przykro mi. A, jeszcze raz, dawaj, gramy jeszcze raz. Ja próbuję, chcę zrozumieć, bo nie rozumiemy mechaniki tej gry. Dawaj, gramy jeszcze raz, tylko zupełnie inaczej. Dawaj, e, trzymanie się tematu sto procent. I teraz e, dajmy na przykład, przepraszam za spóźnienie, dachowałem. Okej, już rozumiem. Czyli jeżeli dajemy sobie, że trzymamy się tematu od początku do końca i zaczniemy od przepraszam za spóźnienie, dachowałem, to co by pasowało?
Aha. To trzeba powiedzieć, co było w, w tym odcinku kluczowym.
Czyli na przykład dzień dobry można dać. No, niech będzie.
No.
Dzień dobry i potem... O, a może to? Odcinek przebiega bez zastrzeżeń. Tematy zostały wyczerpane, linki znajdują się w opisie.
No dobra, <laughs> no dobra.
No, to i, i, ee, i Radek dajmy na to.
I kto montuje? Radek, Radek.
Kurwa, co?
Czemu mamy mniej punktów? Ja nie kumam. Czemu mamy?
Stary, to jest najgorsze, wiesz o co chodzi. W quizie o sobie byśmy zajęli czwarte miejsce, w, w programie na zmontowanie własnego odcinka bylibyśmy do tyłu.
<laughs> No.
Ciężka sprawa, nie rozumiem.
No nic, ale tak jak Patryku, dziękuję bardzo za stworzenie.
Dziękujemy ci bardzo serdecznie, pięknie.
Podlinkujemy wam adres do tej gry, może rozkminicie na czym, jak to, jak, jak zmienić sto punktów.
Właśnie, bo, bo może my totalnie nie kumamy zasad, nie?
Dziękujemy wam bardzo, dziękujemy Oli.
Dziękujemy przede wszystkim ukraińskim dumnym koncernom spożywczym, które sponsorowały dzisiejszy odcinek. Producentom to tortów kijowskich, czyli Roshen.
Roszen.
Dziękujemy firmie tej Szczedro i majonez też Szczedro, nie?
Szczedro. Chyba tak. Nie, majonez y, ma...
Max. E...
Machejew. Machejew.
Dziękujemy firmie...
Kwas chatni domowy.
Co znaczy chatni domowy? Dziękujemy tym wszystkim firmom, albowiem bez was ten odcinek mógłby się nie udać. No i przede wszystkim dziękujemy Państwowym Zakładom Rybołówstwa Ukraińskiego, które dostarczyły zapach i woń, które w tym pokoju będą się unosiły jeszcze pewnie przez parę dni. Widzimy się już jutro. Pozostańcie w tym wszystkim
Lekko.
Stronniczy.
On sulla muodot Venuksen ja lantees liikkuu keinuen. Et ole marmoria et, ja siksi voitat veistokset. Ei satamassa Rodoksen näy verta noiden lanteiden. Kun kuljet kääntyy miesten pää ja uusa alkaa yskittää.